Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj Neymar odchodził z FC Barcelony, aby stać się główną gwiazdą Paris Saint-Germain i wyjść z cienia Leo Messiego. Niestety w nowym klubie, choć Brazylijczyk był wyróżniającą się postacią, to szybko stracił miano lidera na rzecz Kyliana Mbappé. Dlaczego Neymar chce wrócić do FC Barcelony? Co o powrocie piłkarza sądzi Xavi Hernandez? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Piotrze Zielińskim, który już niebawem może zagrać w Arabii Saudyjskiej, Robercie Lewandowskim, który może zdominować Ligę Hiszpańską oraz o sporym kiksie w meczu Manchesteru United. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Już niebawem może być nas aż 400 tysięcy. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest STS, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać pewne 1560 zł. Bonusy otrzymacie przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do 1500 zł oraz dodatkowe 60 zł za wykonanie zadań po rejestracji. Świetną opcją jest także pierwszy zakład bez ryzyka do 100 zł. W skrócie, wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na sts.pl. Link do rejestracji znajdziecie w opisie i w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. FC Barcelona w zeszłym roku dokonała bardzo mocnego wzmocnienia w ofensywie w postaci Roberta Lewandowskiego, płacąc Bayernowi Monachium około 45 milionów euro. Polak dobrze się zaprezentował w swoim debiutanckim sezonie w lidze hiszpańskiej i najprawdopodobniej Barca za jakiś czas będzie mogła uznać naszego kapitana za w pełni udaną inwestycję. W tym roku stracą jednak Ousmana Dembele, który po 6 latach gry dla Blaugrany postanowił dalej kontynuować swoją karierę we Francji, a dokładnie w Paris Saint-Germain. Będzie to powrót do jego ojczyzny, bowiem jeszcze w 2016 roku reprezentował on barwy tamtejszego Stade Rennes. Z tego też powodu władze FC Barcelony muszą znaleźć godnego następcę dla Francuza, który może nie budował członu ofensywy klubu z faktu na jego częste kontuzje, ale bez wątpienia był jego ważną częścią. I tu pojawia się bardzo ciekawy wątek sagi transferowej z lat 2019-2020. W tamtych latach bowiem media bardzo dużo się rozpisywały o chęci powrotu Neymara na Camp Nou. Brazylijczyk nie był zadowolony z pobytu w Paris Saint-Germain i był bardzo zdeterminowany, aby wrócić do Hiszpanii, rozpatrując także opcję gry dla Realu Madryt. Koniec końców władze francuskiego giganta przekonały go, aby ten został, choć słowo przekonać nie jest dokładnie trafione. Klub poniekąd zagroził, że jeśli Neymar będzie się upierał na transfer, to przeniosą go nawet do rezerw, gdyż miał on jeszcze ważny kontrakt przez rok czasu.
Następnie podpisał nowy kontrakt i tak też jego przygoda w stolicy Francji trwa do dziś. Na chwilę obecną role się odwróciły, ponieważ to Paris Saint-Germain chce odejścia swojej gwiazdy, a sam piłkarz bardzo chciałby wrócić do FC Barcelony. Hiszpański dziennikarz Gerard Romero twierdzi, że Brazylijczyk jest gotów obniżyć swoje zarobki, aby tylko ponownie występować w barwach Dumy Katalonii. Pytanie, o jak dużej obniżce finansowej mowa, ponieważ Neymar aktualnie może liczyć na pensję w wysokości przeszło 40 milionów euro rocznie. Barca na pewno nie byłaby gotowa płacić nawet 75% tej kwoty z faktu na swoje problemy finansowe i wiek piłkarza, który skończył już 31 lat. Juan Laporta, prezydent FC Barcelony, jest pozytywnie nastawiony do opcji powrotu Neymara. Przeciwnego zdania jest jednak trener klubu Xavi Hernandez, który uważa, że powrót Brazylijczyka będzie miał zły wpływ na szatnię. W taki bowiem sposób opinię hiszpańskiego szkoleniowca wyraziło popularne Mundo Deportivo. Nie chcąc mówić źle o Neymarze, uważają, że jest to zawodnik, którego prześladują pewne kontrowersje, które mogą wpłynąć na współistnienie drużyny, która jest teraz rodziną. Tak jak chce tego Xavi. A wy jakiego jesteście zdania na temat ewentualnego powrotu Neymara na Camp Nou? Byłby to dobry ruch ze strony Barsy, czy może jednak wręcz przeciwnie? Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. Piotr Zieliński znajduje się w specyficznej sytuacji. W tym roku zdołał zdobyć Mistrzostwo Włoch z Napoli, czyli pierwszy taki tytuł klubu od ponad 30 lat, co jest wielkim dokonaniem, tym bardziej jeśli uświadomimy sobie, że polski pomocnik przez cały sezon był ważną postacią w układance Luciano Spallettiego. Patowe jest jednak to, że jest on presowany przez władze Napoli do transferu jeszcze w tym okienku transferowym, choć pod uwagę jest brane również zimowe okienko. Gianluca Di Marzio jeszcze pod koniec czerwca podawał, że mistrzowie Włoch byli gotowi sprzedać swoją gwiazdę największemu rywalowi, Juventusowi. Turyński gigant, mimo że bardzo ceni Piotrka, musiał odmówić z faktu na ich kryzys sportowy, a co za tym idzie, problemy finansowe. Z tego też powodu oni sami chcą sprzedać innego Polaka, Wojciecha Szczęsnego. W ostatnich miesiącach sporo pisano o możliwym transferze Ziela do Premier League, a jednym z głównych zainteresowanych miało być Newcastle United, które od sezonu 2023-2024 zagra w Lidze Mistrzów. Pojawiły się także oferty z Niemiec w postaci Bayernu Monachium, a ostatnio media podają najbardziej popularny kierunek ostatnich tygodni. Sportowy dziennikarz Nicolo Schira twierdzi, że nasz reprezentant niebawem zostanie nowym piłkarzem arabskiego Al-Ahli, czyli beniaminka arabskiej ekstraklasy. Miałby on dostać trzyletni kontrakt, na mocy którego inkasowałby rocznie 15 milionów euro. Przypomnijmy, że w Napoli może liczyć na gażę w wysokości 2,5 miliona euro. Al-Ahli tego roku sprowadziło do siebie już takie duże nazwiska jak Riyad Mahrez z Manchesteru City, Roberto Firmino z Liverpoolu, czy też Edouard Mendy z Chelsea. Mimo wszystko transfer Piotrka do Arabii wydaje się zbyt wczesnym ruchem, bowiem Polak w tym roku skończy 29 lat i jeszcze przez 2-3 lata na spokojnie mógłby pograć na najwyższym europejskim poziomie.
Z drugiej strony do Arabii trafił Milinković-Savić z Lazio Rzym, który jest o rok młodszy od piłkarza Napoli. Nie ma co ukrywać, że jest to nieco smutny obraz, kiedy widzimy, że piłkarze, którzy jeszcze mogliby na spokojnie grać w topowych klubach Europy, idą bez wahania na Bliski Wschód, aby zarobić gigantyczne pieniądze. Warto również zadać sobie pytanie, czy będąc na ich miejscu odmówilibyśmy możliwości zarabiania pięciokrotnie większych pieniędzy w porównaniu do tego, ile proponowałby klub ze Starego Kontynentu. Paradoksalnie nie jest to takie łatwe, jak wielu może się wydawać. Fakt jest jednak taki, że Piotr Zieliński bardzo szybko może zaprzepaścić swoją karierę w Europie na rzecz niebotycznych pieniędzy od arabskich szejków. Wróćmy jednak na tereny, gdzie piłka nożna jest kojarzona bardziej z pasją, aniżeli z wielkimi pieniędzmi. Robert Lewandowski ma za sobą udany sezon, a dowodem na to jest fakt, że w samej lidze strzelił 23 bramki, jednocześnie zdobywając koronę króla strzelców ligi. W przyszłym sezonie będzie miał o to jeszcze łatwiej i to nie ze względu na większe doświadczenie, ale z faktu, że z europejską piłką pożegnał się największy rywal ligowy Roberta, Karim Benzema, idąc drogą już wcześniej wspomnianego Riyada Mahreza czy też Cristiano Ronaldo. Niedawno gościem rozmowy w TVP Sport był były piłkarz Realu Madryt, Steve McManaman, który w taki oto sposób podsumował pierwszy sezon naszego kapitana. Barcelona wygrała ligę i Superpuchar w zeszłym roku, a miał to być przecież przejściowy sezon dla Xaviego. Dla Roberta Lewandowskiego był to fantastyczny sezon. Mam nadzieję, że Robert pozostanie w formie także teraz i znów będzie wyróżniającą się postacią ligi. Poruszył on również kwestię przyszłego króla strzelców La Liga w sezonie 2023-2024, po raz kolejny wyróżniając polskiego napastnika. Kto zostanie królem strzelców? Wydaje się, że Lewandowski w tym momencie jest głównym kandydatem do tego, aby znów stać się najlepszym strzelcem w La Liga. Karim Benzema odszedł do Arabii, a to byłby jego główny konkurent. Sytuacja może się znacząco zmienić, jeżeli Real kupi Kyliana Mbappé. W mojej opinii zbliżający się sezon La Liga będzie dla Roberta lepszy niż poprzedni pod względem indywidualnym, ponieważ biorąc pod uwagę sukcesy całego klubu, będzie ciężko powtórzyć dokonania z poprzedniej kampanii. Lewandowski już zna mniej więcej styl swoich ligowych rywali oraz wie, jakich błędów nie popełniać i co poprawić w swojej grze, aby być bardziej skutecznym w polu karnym przeciwnika. Dobrze wiemy, że Lewandowski jest typem profesjonalisty, dlatego mimo że nieubłaganie zbliża się do liczby 35 lat, to wciąż jest ogromnym zagrożeniem dla defensyw innych drużyn, które będą musiały się mocno nasilić, aby zatrzymać polskiego snajpera. Tym bardziej warto śledzić grę Lewego z faktu, że za kilka lat możemy już go nie oglądać w Europie czy w reprezentacji Polski i będzie to zdecydowanie smutny czas dla polskich kibiców, nawet jeśli część z Was jest na chwilę obecną zupełnie innego zdania. A według Was, ile Robert Lewandowski strzeli goli w nadchodzącym sezonie? Dajcie znać w komentarzach.
W sobotę Manchester United zmierzył się z wicemistrzem Francji Lens. Czerwone Diabły w 23 minucie straciły bramkę na 0-1 i nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, jak ten gol padł i jak zaprezentował się podczas nieudanej próby interwencji nowy bramkarz United Andre Onana. Myślę, że najlepiej, jeśli zobaczycie to na własne oczy. Fakt jest taki, że wina tu leży bardziej po stronie defensywy, aniżeli samego bramkarza, co nie zmienia faktu, że Kameruńczyk mógł się lepiej zachować i co najważniejsze przeprosił za swój błąd zaraz po meczu, używając takich oto słów. Jestem dużym facetem, więc biorę na siebie całą krytykę. Cała presja jest po mojej stronie. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bowiem Manchester United zdołał ostatecznie wygrać z Lens 3-1. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!